Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby. Rozdział dziesięć. Studia przypadków historie sukcesu ludzi, którzy zarabiają na pasji. dziesięć kropka dwa Freelancerzy, którzy przekształcili hobby w pełnoetatową pracę. Zagadnienia. pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku przykłady sukcesów freelancerów. drugiego lutego dwa tysiące dziesiątego roku kluczowe kroki do przekształcenia hobby w pełnoetatową pracę. trzeciego lutego dwa tysiące dziesiątego roku wyzwania i strategie radzenia sobie z trudnościami. czwartego lutego dwa tysiące dziesiątego roku podsumowanie. W tym rozdziale przyjrzymy się freelancerom, którzy skutecznie przekształcili swoje hobby w pełnoetatową pracę. Analiza tych przypadków pomoże zrozumieć, jakie kroki należy podjąć, aby zamienić pasję na stabilne źródło dochodu. Przyjrzymy się przykładom, strategiom i wyzwaniom, które mogą być inspiracją dla innych. dziesięć kropka dwa kropka jeden kropka jeden Grafika komputerowa i projektowanie. Case study, Chris Do. Chris Do, założyciel The Futur, zaczynał jako grafik komputerowy, rozwijając swoje umiejętności projektowe jako hobby. Jego pasja do grafiki oraz chęć dzielenia się wiedzą doprowadziły do stworzenia firmy edukacyjnej oraz popularnego kanału YouTube, który stał się pełnoetatową działalnością. Chris wykorzystał swoje doświadczenie, aby budować markę, oferować kursy online oraz usługi doradcze dla innych profesjonalistów w branży kreatywnej. Strategie sukcesu. Rozwój umiejętności i budowanie portfolio. Regularne publikowanie treści edukacyjnych i kreatywnych. Wykorzystanie mediów społecznościowych do promocji i budowania społeczności. dziesięć kropka dwa kropka jeden kropka dwa Pisanie i blogowanie. Case study, Joanna Penn. Joanna Penn jest autorką, która zaczynała jako pisarka hobby, publikując swoje pierwsze książki niezależnie. Dzięki pasji do pisania i tworzenia treści, przekształciła swoje hobby w pełnoetatową karierę, pisząc książki, prowadząc bloga oraz oferując szkolenia dla pisarzy. Jej sukces opiera się na konsekwentnym rozwoju osobistym i doskonaleniu umiejętności pisarskich. Strategie sukcesu. Budowanie solidnej bazy czytelników poprzez blogowanie i publikowanie. Wykorzystanie technik marketingowych do promowania książek. Rozszerzenie działalności o kursy i coaching dla aspirujących autorów. dziesięć kropka dwa kropka jeden kropka trzy Fotografowanie. Case study, Daniel Kordan. Daniel Kordan, pasjonat fotografii krajobrazowej, początkowo traktował fotografowanie jako hobby. Dzięki zainwestowaniu w rozwój technik fotograficznych oraz stworzeniu unikalnego stylu, przekształcił swoje hobby w pełnoetatową pracę, organizując warsztaty fotograficzne, sprzedając zdjęcia i prowadząc popularne konto na Instagramie. Strategie sukcesu. Doskonalenie umiejętności fotograficznych i tworzenie unikalnego stylu. Wykorzystanie platform społecznościowych do prezentacji pracy i budowania marki. Organizowanie warsztatów i kursów dla innych pasjonatów fotografii. dziesięć kropka dwa kropka dwa kropka jeden Rozwój umiejętności i budowanie portfolio. Szkolenia i kursy. Uczestnictwo w kursach i szkoleniach związanych z hobby pomoże w podnoszeniu kwalifikacji i zwiększeniu konkurencyjności. Budowanie portfolio. Tworzenie profesjonalnego portfolio, które prezentuje najlepsze prace, jest kluczowe dla przyciągania klientów i budowania marki. dziesięć kropka dwa kropka dwa kropka dwa Budowanie marki osobistej. Tworzenie unikalnej oferty, wypracowanie unikalnego stylu i oferty, która wyróżnia się na tle konkurencji, jest ważne dla przyciągania klientów i budowania marki.
Promocja w internecie, aktywne korzystanie z mediów społecznościowych, blogów i stron internetowych do promocji swoich usług i budowania bazy klientów. dziesięć kropka dwa kropka dwa kropka trzy Planowanie i zarządzanie finansami. Budżetowanie, ustalanie budżetu, w tym kosztów związanych z działalnością i inwestycji w rozwój, jest kluczowe dla zapewnienia stabilności finansowej. Zarządzanie czasem, skuteczne zarządzanie czasem, aby zrównoważyć pracę i życie osobiste, a także efektywne planowanie projektów. dziesięć kropka dwa kropka dwa kropka cztery Pozyskiwanie klientów i rozwój działalności. Networking i kontakty, nawiązywanie kontaktów z innymi profesjonalistami i uczestnictwo w wydarzeniach branżowych może pomóc w pozyskiwaniu klientów i rozwijaniu działalności. Referencje i rekomendacje, budowanie bazy zadowolonych klientów, którzy mogą polecać usługi innym, jest ważne dla rozwoju biznesu. dziesięć kropka dwa kropka trzy kropka jeden Trudności finansowe. Strategie oszczędzania, opracowanie strategii oszczędzania i efektywnego zarządzania finansami w okresach mniejszego zapotrzebowania na usługi. Dywersyfikacja dochodów, rozważenie różnych źródeł dochodu, takich jak sprzedaż produktów cyfrowych, kursów czy usług konsultingowych. dziesięć kropka dwa kropka trzy kropka dwa Utrzymanie motywacji i zarządzanie stresem. Ustalanie celów, wyznaczanie krótkoterminowych i długoterminowych celów może pomóc w utrzymaniu motywacji i koncentracji na rozwoju kariery. Techniki zarządzania stresem, praktykowanie technik zarządzania stresem, takich jak medytacja czy regularne przerwy, aby zapobiec wypaleniu zawodowemu. Freelancerzy, którzy przekształcili swoje hobby w pełnoetatową pracę, pokazują, że pasja, odpowiednia strategia i zaangażowanie mogą prowadzić do sukcesu. Kluczowe elementy to rozwój umiejętności, budowanie marki osobistej, skuteczne zarządzanie finansami i pozyskiwanie klientów. Wyzwania, takie jak trudności finansowe i stres, można pokonać poprzez planowanie, dywersyfikację dochodów i dbanie o równowagę między pracą a życiem osobistym. Analizowanie sukcesów innych freelancerów może dostarczyć cennych wskazówek i inspiracji dla osób, które chcą przekształcić swoją pasję w pełnoetatową karierę. Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby? Rozdział dziesięć. Studia przypadków historie sukcesu ludzi, którzy zarabiają na pasji. dziesięć kropka dwa Freelancerzy, którzy przekształcili hobby w pełnoetatową pracę.